Witamy Was bardzo serdecznie, drodzy widzowie, drodzy youtubenie, drodzy widzowie na żywo. Ja nazywam się Roller, ten pan to Shade, a mapka, na której teraz będziemy grali, to oczywiście, jak widzieliście, New Creek District chyba, dokładnie.
District, tak, a raczej nie my będziemy, za to mamy już lag od Jadepop na tym, tak jak to się zwie, lag na zesplitowanie robotników.
J-Pop, tak jest.
Natomiast oczywiście nie my będziemy grali, tylko profesjonalni gracze, ponieważ nasza gra mogłaby nieco gorzej wyglądać.
Tak jest. Nieco.
<laughs> Nieco, oczywiście podobny skill, ale jednak to co innego.
Tak, ale my wolimy komentować dla Was, a nie sobie grać. Jeszcze reklama Facebooka, oczywiście wchodźcie, lajkujcie, bo warto poszerzać polski, i nie tylko polski, zagraniczny esport. Powiedziałem polski, dlatego że Jadepop jest, z tego co ogarnąłem, Polakiem.
Tak.
Ale może wróćmy właśnie do samej gry. Pierwszym graczem tutaj na tej mapie właśnie, w lewym dolnym rogu respi nam się AI Tarra, czyli czerwony Protoss.
Tak, natomiast jego przeciwnikiem będzie polski gracz Jadepop, niebieski Protoss.
No właśnie, mamy PvP, czyli matchup, który prawdopodobnie skończy się na grze z jednej bazy, tak mi się wydaje, aczkolwiek no może to się skończyć również tak, że obydwoje graczy pójdą szybką ekspansję, co widzimy może w 10% wszystkich gier PvP, jakie istnieją.
Tak, Tarra pyta swojego przeciwnika, czy jest dobry w PvP, ponieważ oczywiście każdy z nas wie, jak Protoss uwielbia mecza PvP, każdy go tak samo nie znosi, niektórzy nawet na ladderze od razu wychodzą, nawet nie starają się nic zrobić i Jadepop odpowiada mu, że to zależy.
Tak, no dokładnie. Ja powiem tylko tyle, znaczy wracając do może samego matchupu, że jest to chyba najbardziej, tak jak właśnie powiedziałeś, nielubiany przez graczy matchup w ogóle w grze i najgorszy mirror w grze. Znaczy najgorszy pod względem lubienia graczy, bo wiem, że ZVZ jest matchupem raczej agresywnym, chociaż który ostatnio przychodzi w makro. PvP to zawsze agresja, no bo jak nie jesteś agresywny, to przegrywasz.
Tak.
A TVT to kiedyś było turtlowanie się, a teraz to jest naprawdę bardzo, bardzo interesująca gra, no więc.
PvP tak naprawdę wygrana zależy od odrobiny szczęścia, bo PvP jest strasznie losowe. Tutaj rządzi przypadek.
Tak.
Natomiast również od kontrującego buildu.
No właśnie, i też od scoutu, bo jeżeli uda nam się jakoś przyninjować probkę, jakoś tam wjechać bokiem bazy i zeskautować swojego przeciwnika, to wtedy możemy właśnie trzasnąć go mocną kontrą. Po prostu Protoss jest taką rasą, która kontruje zazwyczaj inne rasy, więc jak się spotyka Protoss na Protossa, to wiadomo, że ma takie hard counter na siebie.
Tak. To jest, tak, wojna kontr.
Tak, wojna kontr, dokładnie.
Za to oczywiście możemy też walnąć klasycznego, starego, nigdy nie nudzącego się Forgate'a, schować jakąś probkę w bazie przeciwnika, zrzucić tam pylona I cieszyć się zwycięstwem oraz rage'em ze strony naszego oponenta.
Tak jest. Tak, dokładnie. A ja w ogóle wracając do tego, bo śmiesznie byłoby zobaczyć Four-Gate na Four-Gate'a, bo na razie mirror matchup naprawdę ze strony obu graczy. Jadepop ma troszeczkę wcześniejszy tutaj Warpgate Technology. <clears throat> No ale jak na razie idzie pierwszy chronobus, jest 30 energii, więc pójdzie też drugi, pewnie trzeci również. Jeżeli zdąży się to naładować, jeżeli to będzie chciał robić tak jest. W momencie, kiedy się skończy, no to będzie prawie ta energia będzie tego chronobusta. Ważne, co chronobus tutaj również Warpgate Technology, więc to nie ma ewentualnych chronobustów, stalkerów. Czasami coś takiego się gra, że dajemy dwa gate'y i nie chronobusujemy oczywiście Warpgate Techa, tylko na przykład stalkery i wtedy staramy się puszować.
Tak, żeby poharasować trochę przeciwnika naszego.
Tak jest. No i ładne to ściągnięcie, tylko jeszcze powiem, przez stare tej probki, więc tutaj niezbyt wiele widzi właśnie nasz polski zawodnik.
Natomiast tak, i widzimy schowany w rogu Stargate, czyli będziemy mieli Feniksy.
No właśnie, Feniksy. I teraz ciekawe, jak tutaj Jadepop sobie poradzi, bo widzimy, że presja ze strony Tary będzie dosyć mocna, chociaż zobacz, on chyba będzie się decydował na ekspansję.
Tak, łapał ekspansję i to jest idealny moment w tym momencie dla Jade Popa, który będzie robił Feniksy, ponieważ Protossowi, póki nie ma Blink Stalków, dosyć ciężko jest obronić jedną ekspansję, biec szybko bronić drugą i ja to wiem z doświadczenia, ja to wiem z oglądania różnych meczy, że to jest po prostu ciężkie dla Protossa obrona <clears throat> przed Feniksami, jeśli mamy już ekspansję.
No tak, tylko.
Z drugiej strony jest to bardzo odważny ruch ze strony Tara. No zauważ, że gdyby Jadepop poszedł w jakiś Freegate Robo, czy chociażby ten Fourgate, zaatakowałby na Tara, to Tar nie miałby się tak naprawdę czym bronić. Zrobił, myślę, że to coś w stylu tutaj Mind Game'a, puścił te dwa Stalkery za lotę, no to tak, bardzo ładny force otwierający, nie, za lota się nie udało uratować.
O, ładny force teraz jeszcze chyba uratuje, chyba jeszcze nie uratuje.
Myślę, że to może być coś w stylu Mind Game'a ze strony Tary, <clears throat> bo teraz Jadepop mówi, o kurczę, tutaj atakujemy dwoma Stalkerami już za lotem z początku, to pewnie zaraz przyjdzie coś więcej, jeszcze tam Pylona robi pod bazą, tak, to był jego Pylon? Czy to był Pylon Jade Popa?
Tak.
Tak, to był Pylon Tary, który został skancelowany.
Tak, ale on został skancelowany.
Czyli myślę, że to miał być właśnie Mind Game.
O, on ma jeden życia, on ma jeden życia, musi teraz <laughs> uciekać jak najszybciej może.
I czy ten Stalker zostanie dobity? Aj, i Stalker, zalot, przepraszam, poszedł w innym zupełnie kierunku, probki uciekły z...
A no właśnie, teraz mógłby chyba zabić dwie albo jedną kropkę tutaj udało, była ale zobacz, że on posłuży jako scout.
Oj! Tak. A, wyskautował Stargate, tak.
Oj, no i teraz, znaczy to jest dobra sytuacja z tego powodu, że Tara gra Immortale, więc znaczy będzie grał Immortale, więc będzie mógł go tutaj podnieść, aczkolwiek no są, no to jest no, Freegate albo się gra Freegate Blink Stalker, albo Freegate Robber, albo Freegate Stargate, no i tyle.
Tak, dokładnie.
Więc tutaj nie ma, albo Fourgate oczywiście, tutaj nie ma specjalnej dywagacji, Freegate coś zazwyczaj to jest. Dwa Feniksy w tym momencie wpadają do linii minerałów, te podnosi probę z Więc oczywiście zgasło, ale przydałoby się, żeby zostało właśnie jedną energię na podniesienie, żeby tutaj mógł chwycić ewentualnie Stalkera, Sentry na przykład, żeby nie można było tutaj dokładnie.
Tak, Sentry to jest też bardzo dobry target.
No i tym bardziej, że Sentry to jednostka light, a widzimy, że zadaje 20, 20, bo to są dwa ataki.
Aż 10 10, no bo 2. No, ale pojedyncze zadaje 10 damage'a, a taki Sentry ma, przypomnij mi proszę, ile, bo 40, 40, ja myślałem, że 50-50, no to ma 80 ci razem z tarczą, tak?
Więc tak. Bardzo mało. 80. Tak. Tak.
40 życia, 40 tarczy.
Dokładnie. No to nie jest najsilniejsze rzecz. Tutaj Jadepop będzie próbował wchodzić, znaczy, ale co jest ryzykowne tutaj.
Zobacz. Oj, teraz już tak, mógłby, co prawda, gdyby nie te 4 Warp Gate'y teraz, mógłby zaatakować, ale zobacz, tak zdecyduje się na agresję, lecz niestety, czy nie, został zasnajpowany ten Fenix, więc bardzo dobra sytuacja teraz ze strony Jade Popa, że ten.
Nie ma opcji, żeby tu się wbił. Terra posiada 4 gate'y, więc będzie mógł warpować więcej jednostek. Kolejny set, znaczy właśnie to jest dosyć też nie dobra sytuacja, że tu jest duża ilość sentry.
Tak, właśnie w tym momencie został jeszcze dołożony kolejny i wbija się tam tak naprawdę na Hama, podnosi te sentry, żeby zapobiec force fieldom.
No zabił te dwa sentry i a stracił jednego.
Tak, zabił dwa sentry i za jednego Feniksa. Czy to było opłacalne?
O, może się wbić, oj, może się wbić i teraz jest ważne.
O, wchodzi do środka, kolejne sentry zostało zniszczone. Stargetowany został teraz kanon. I czy zrobił jakiś większy damage? Raczej tak myślę, że da radę, ponieważ <clears throat> chociaż ma mniej, tak, ma mniej, nie, przepraszam, ma mniej jednostek, nie da rady.
No, tu będzie ciężko, są podnoszone te stalkery, ale zeloty. No tak, 4 gate na 3 gate to od razu było widać, że to zagra na niekorzyść.
To znaczy Jadepop też ma 4 gate'y, ale GG well play mamy ze strony Jade Popa.
Tak, ale GG well played.
No niestety został wyskautowany jego Stargate, natomiast bardzo dobrze zagrany ten szybki Nexus ze strony Tary. Tary.
Stary, dokładnie. No, nie mogę włączyć tutaj naszych twarzy. Dobra, nieważne. O, już, okej, naprawiło się. Włączam wam nasze twarze, żebyście mogli się popatrzeć na coś bardziej ekscytującego niż ekran StarCrafta, który będzie się dopiero co ładował.
W sensie, że na nasze twarze?
Tak, mówię, że nasze twarze i tak będą bardziej interesujące niż okienko wyników, chociaż też można byłoby się kłócić, jeżeli chodzi o tę sprawę.
Oczywiście.
No dobra, no. Coś tutaj nie pykło, znaczy się, właśnie ja się trochę bałem, dlatego że jeżeli nasz przeciwnik gra ekspansję, a my gramy Feniksy, to okej, Feniksy mogą podnieść sentry 3, 2 albo Stalkera, ale to nie jest to samo co 3 albo 2 Immortale.
No tak, na pewno Free Gate Row byłoby znacznie bardziej, a później już oczywiście 4, bo widzieliśmy, że obydwoje gracze mieli w manierę dokładania później kolejnego gate'a. Oczywiście powinno się to wydarzyć, myślę. Więc na pewno byłoby to bardziej efektowne niż te Feniksy, które tak naprawdę nic nie zrobiły i było ich tam tyle mało.
No właśnie, no troszeczkę mało, 3 Feniksy jednak tutaj nie wystarczyły. Znaczy gdyby tam wcześniej się zdecydował na agresję i podniósł 3 sentry, to myślę, że byłaby taka opcja, aczkolwiek jeżeli nic takiego się nie wydarzyło, no to też ciężko było to, żeby jakikolwiek sukces został odniesiony.
Zobacz, że mamy już lobby.
Jesteśmy już w lobby, więc To napiszę, że jesteśmy ready.
To była pierwsza gra tych graczy, tak? Czy wbiliśmy się gdzieś w połowę?
Tak. Nie, to jest pierwsza gra, bo teraz będziemy mieli grę numer chyba 2, tak mi się w każdym razie wydaje.
Dobrze. Czyli gra numer 2, czyli Best of Three. Ja bym spojrzał, gdzie jesteśmy w brackecie, ale to może później.
Tak, znaczy możemy sobie chyba teraz szybciutko luknąć, bo jesteśmy na, dobra, pamiętam na jakich graczach. Właśnie zobaczymy, jak tutaj w brackecie to nam wygląda. Tutaj jesteśmy chyba, tak? Jadepop na takie Tara.
Tak, Jadepop, zobaczymy. Może Miszu uda się przedostać, to wtedy będzie walczył z którymś z tych protosów.
Tak, Romson tutaj na Dooma będzie grał. Nie widzimy dalszej części.
Kidziak jest jeszcze.
Aha, bo tu jest dalsza część, dobra, okej, widzimy. Kidziak właśnie. Kr tutaj się dolnym bracketem przybije, no to fajnie, że... ale teraz Kidziak na snuta.
Oj, to będzie
Ojej.
Buddy joined your channel.
ciekawa gra.
To może być miazgunia.
Tak, natomiast widzimy, że dopiero finał będzie w best of five.
Tak, dopiero finał będzie best of five, no więc no myślę, że to spokojnie do tej 24 się doczłapiemy takim tempem. No i fajnie, bo to jest sporo jeszcze gier przed nami. Tutaj widzę, że 35 widzów na kanale, więc pozdrawiam was bardzo serdecznie. Ja widzę, że nam się gra zaczyna, więc szybciutko również zapodam wam obraz. Może nie tak również zbyt ciekawy, bo z ładowania się gry, aczkolwiek myślę, że nie będziemy narzekać, bo widzimy, że mapą będzie Cloud Kingdom. No jest to mapa stara i lubiana przez wszystkich chyba graczy na świecie. Znaczy generalnie najbardziej chyba na świecie lubią Grabi, bo pamiętam taką grę, no w sumie wstyd trochę o tym mówić, bo grał tutaj Nerchio na Grabiego i mając 4 bazy na 2, Grabi to wygrał tylko i wyłącznie dzięki temu, że wykorzystywał taki bardzo chamski high ground, którego zaraz pokażę, niszcząc cały czas
Buddy in your channel timed out.
Tak, podejrzewam, że wiem, o który ci chodzi, ale póki co mamy znowu laga od J-Popa.
bazę. No już tylko przedstawmy jeszcze graczy. Okej, zaczynamy się.
I tak, i na górnej części Cloud
No właśnie.
Buddy entered your channel.
Kingdom, ponieważ są tutaj tylko dwa miejsca do zespawnowania się, mamy czerwonego polskiego gracza Jade Popa, oczywiście Protossa.
Dokładnie. No a z drugiej strony mamy Tarrę, czyli niebieskiego Protossa, który nie jest polskim reprezentantem, niestety, aczkolwiek no naprawdę fajnie zagrał w ostatniej grze i pokazał, że jednak można przeżyć szybki Nexus, jeżeli nasz przeciwnik też tego nie wykorzysta.
Nie. Tak. I to mi przypomina naprawdę bardzo, bardzo stare gry, które rozgrywał Hak.
Tak.
Hak łapał szybkie ekspansje i jeszcze miażdżył swojego przeciwnika. Po prostu były czasy, w którym naprawdę podziwiałem Haka, niestety zniknął ze sceny.
Tak, znaczy on potem chyba wyjechał do Korei czy coś takiego i tam.
Tak, i później zaczął trenować.
No, znaczy generalnie jak Europejczycy wyjeżdżają do Korei, to nie wygląda najlepiej, ale może tylko chciałem powiedzieć o tym wkurzającym. Aha, okej.
Tak, Tara mówi, że chciał być na IEM Katowice, ale tak, i nie miał.
Bo... Tak, ale miał inny turniej. Dobra, mówię tylko o tym bardzo wkurzającym mnie w High Groundzie. Tutaj mamy bazę jako Zerg, znaczy oczywiście nie gra tutaj Zerg, ale wspomnę sobie o tym, jako że ja gram tą rasą. Mamy sobie tutaj bazę, jest wszystko fajnie, nagle patrzymy, a tutaj jest taki pylon, dosłownie chamski, a tutaj albo gdzieś tutaj sobie jest pylon, pojawia się 4 stalkery i zaczynamy to atakować.
No.
Co więcej, mogą się pojawić na przykład dwa High Templary, które sobie tutaj przyjadą, rzucą ci dwa sztormy w minerały i nie ma żadnych dronek.
Tak, tylko
<clears throat> Denerwująca sytuacja i też na przykład tutaj cała armia Protossa, kiedy są tu kolosy, Exterm, Thermal i cię dziabają w to, a ty nie możesz kompletnie nic zrobić.
po prostu.
Wracając do samej rozgrywki, mamy szybki gaz, znaczy szybki gaz, no, normalny gaz z jednej i z drugiej strony, ale to Jadepop będzie skautował.
Tak. Tak, chciałem powiedzieć, że to po prostu wykorzystywanie mapy oczywiście.
Tak.
Nie każdy gracz potrafi to wykorzystać, ale oczywiście jesteśmy w Masterze, jesteśmy w Grandmasterze, ponieważ jest to Master Cup, więc ci gracze wiedzą, jak wykorzystać tutaj każdy szczegół.
Tak, no gdyby to, co ten patrol zostało narysowane odwrotnie, w sensie, że ten dzióbek byłby tutaj na górze, przypominałoby to w sumie właśnie tak jak powiedziałeś, diament taki w sumie, bo diament troszeczkę podobnie wygląda, tylko że nie w płaszczyźnie takiej, tylko takiej.
Tak.
Ale to <laughs> taka trochę moja mała dygresja do tego, że tutaj na patrolu zostało ładnie narysowane. Czasami gracze rysują sobie serduszka. No teraz nie wiem, co to jest, aczkolwiek nie będę się podejmował oceny tej figury geometrycznej.
To jest
Wielobok.
wielokąt.
<laughs> Wielokąt.
O, <laughs> wielokąt foremny.
Okej.
Dobrze. Widzimy, że tutaj gracze bardzo ładnie ze sobą konwersują. Ciekawe, jak opóźnili swoje buildy, bo ja niestety się też nie skupiłem, nie pilnowałem ich timingów, ale widzę z tego, że wszystko jest dobrze.
Dwa gazy. Dwa gazy, dwa gazy. Tak, Tarra troszeczkę szybszy drugi gaz, za to Jadepop trochę szybszy zero, no to tam zawsze takie różnice mogą wynikać, no właśnie z różnych ciekawych rzeczy. Chronoboost oczywiście na Cybercora idą w tym momencie. Jadepop jeszcze wcześniej pisał, że za dużo grał w Hotside, dlatego ten atak mu nie wyszedł. Oj, ale tutaj jest dużo energii na Chronobooście, na tym Nexusie i teraz się zastanawiam, czy tu będzie jeszcze oszczędzał, czy teraz zajmuje się po prostu pisaniem i Tarra tego nie za bardzo ogarnął, bo widzimy, że gracze cały czas sobie konwersacje poszerzają.
No, jeśli miałby to być Forgate, to powinien już wykorzystywać te, ale oczywiście Forgate'a nie widujemy raczej z dwoma gazami.
No właśnie. Tak.
Więc myślę, że to było po prostu niedopatrzenie ze strony gracza.
Tak jest, już idzie Chronoboost na Nexusa. Więc to też nie ma w sumie, zobaczmy, czy tutaj jest jakaś większa różnica probów. No nie, w tym momencie zostanie stracony, nawet przewagę będzie miał Tarra.
No,
No i właśnie w tym momencie decyduje się tutaj Jadepop na Robotic Facility, oczywiście Free Gate Robo, które nie robimy Free Gate i Robo, tylko robimy One Gate, Robo i potem dostajemy dwa gate.
<laughs> oczywiście, bardzo miło, tak jak Six Pool, nie stawiamy 6 spawning pooli, tylko po prostu na szóstym supply robimy.
Tak. Dokładnie. O, i tutaj widzę, że Twilight Council będzie budowane przez Tarę i...
No to możemy się spodziewać Blinkstalkerów w takim razie, jeśli.
Znaczy generalnie z zasady to w lepszej sytuacji jest teraz Jadepop, aczkolwiek wiemy, że Blink Stalkery dobrze zagrane mogą fajnie te Immortale kasować.
Tak.
No i tak, to jest takie papier, kamień, nożyce, tylko to są takie nożyce z troszeczkę papieru, żeby nie ginęło od kamienia, dlatego że no wiadomo, że no są trzy kontry generalnie. Właśnie Robotic Facility jest na Blink Stalkery, Blink Stalkery na Phoenixa, Phoenixy na Robotic Facility.
Tak, za to widzimy teraz mamy supply bloka ze strony Jade Popa i z schronobustowanego Immortala, więc trochę nie wyszło polskiemu graczowi, ale
Tak, znaczy myślę, że tu się teraz pojawi, tu brakuje 100 minerałów, więc nie, chwila.
jest, tak, ale Immortal już jest w produkcji i jest na supply'u i jest jeszcze schronobustowany.
Aha. Dokładnie, tak. Tutaj nie widzę w sumie, jak dużo brakuje, żeby ten panel się skończył, ale z tego, co widzę po tej półce właśnie dopiero, no właśnie, tak, troszeczkę fail.
Dopiero został postawiony ten pylon.
Aczkolwiek zobacz, że go skasował, żeby sobie uzyskać minerałów trochę. Żeby nasz, o właśnie, walnąć obserwera, bo to na obserwera mu supplya wystarczyło, żeby wykorzystać chociaż troszeczkę tego boosta.
No i gadają sobie tutaj <laughs> o temperaturze.
Tak. No dobra, mamy dwa stalkery, teraz chyba trzeci właśnie dojdzie do tej całej zabawy. Znaczy generalnie gdyby Jadepop w tym momencie widział, że są już trzy stalkery na mapie, to mógłby się spodziewać tego, że albo idzie Forgate, albo idą Blink Stalkery, no bo w innym przypadku po prostu tych stalkerów aż tak dużo by nie posiadał. Mamy pierwszego Immortala, który w tym momencie w produkcji, myślę, że Chronobuścik byłby tutaj bardzo mile widziany.
Tylko czy ma? Ma, stać go, na pewno stać go nawet chyba na dwa.
A właśnie, jest. No i myślę, że z Immortalami powinien już wychodzić, dołować jeszcze troszeczkę zealotu, bo wiemy, że do Immortali najbardziej sprawdzają się zeloty, żeby tutaj przytankować ewentualnie. No i właśnie, to jest też bardzo fajna rzecz, że jeżeli blinkujemy się pod Immortale, to zeloty zadają bardzo duży damage, jako że same z siebie po prostu mają potężny DPS, one zadają dwa ataki, a i to jest dwa ataki po 8, czyli 16 i to jeszcze szybciej niż Stalker, więc na Stalker bije po 12, inny, przepraszam, po 14 innego Stalkera, ale wolniej po prostu.
16.
Więc taki zelot naprawdę namiata bardzo szybko. No i też trudno do zabicia, no bo <laughs> to jest, znaczy nawet jeżeli go zabijesz, to i tak z tyłu jest Immortal, prawda?
Tak, zealoty, no, są naprawdę, przeszkadzają w walce, szczególnie jeśli sami już naprawdę kończą nam się zealoty i nie ma nam co tankować, jak się dobiorą do naszych stalkerów i immortali, no to wtedy jest kiepsko.
Więc...
Ale widzimy, że już Twilight, przepraszam, w Twilight Council Blink został opracowany dla gracza Tarra, niebieskiego Protossa, który ma swoje pylony w dwóch częściach mapy, rozstawione w pobliżu bazy Protossa, naszego polskiego Jadepopa.
Tak jest tu. No ale właśnie Jadepop tracąc tego zelota widział, że jest tutaj około 5, 6, 7 stalkerów, więc dokładnie będzie chyba 8.
8? 8, tak.
Tak jest, no ale no te dwa dopiero dobiegały.
Mamy...
Ale zobacz też, że jest 8 stalkerów ze strony Jadepopa.
Dokładnie. Tak, więc dobrze to wygląda dla Jadepopa, szczególnie, że ma dwa Immortale i ma sentry.
I sam robi w tym momencie blinka, żeby tu kontrolować. No oczywiście on musi uważać teraz na bardzo ważną rzecz typu blink do swojego maina.
Tak, to może być naprawdę groźne. Oczywiście mamy tutaj dosyć sporą armię ze strony Jadepopa, więc mógłby gonić swojego przeciwnika, ale...
100 energii na Nexusie.
Tak, ale jeśli Tarra ogarnąłby mikro, mógłby trochę pobiegać dookoła Nexusa i posnajpować kilka probek.
Tak. No ale teraz...
Natomiast oczywiście mógłby równie dobrze Jadepop zesplitować swoją armię i złapać, ale to wszystko zależy od graczy, od ich umiejętności.
Znaczy, jeżeli teraz uda się zesnajpować tego obserwera, który widać, że jest bajtowany dość szybko, o, no już powinien być martwy, powinien być martwa, nie jest, bo zabrakło dwóch strzałów, Boże święty.
No, jest bardzo blisko już, świeci tam do góry, a... Tak, prawie udało się zesnajpować.
Tak, troszeczkę nie ogarnął nasz zawodnik, bo to taki był fajny bait, on się wycofał tutaj, żeby tego obserwera jak najdalej wciągnąć.
Tak, i Jadepop teraz mówi hi do Tary. Natomiast Tarra odpowiada sup. Tak po murzyńsku to bardziej. Przepraszam, przepraszam, po afroamerykańsku oczywiście.
Tak jest.
Taki slang. Więc...
Chill.
<laughs>
Chilling. <laughs> Nice to meet you.
Więc Jadepop spodziewa się teraz oczywiście Blinka, będzie bardziej ostrożny, natomiast wychodzi teraz z agresją, myślę już tak.
No i ma swojego blinka, więc będzie mógł. O właśnie, jest agresywny blink.
Ofensywny Blink.
O i bardzo ładnie teraz przydałoby się tego obserwera tutaj ściągnąć, bo on będzie bardzo się odważył i właśnie teraz taka będzie opcja i teraz łapać tego obserwera pięknie, świetna sytuacja.
A i dobrze złapany Obs, bardzo dobre zagranie ze strony Jadepopa, natomiast zobacz, że teraz będzie goniony część jego armii, czyli dwa Immortale i został zesnajpowany, został zesnajpowany, tak.
Stalker, ale Stalker tutaj akurat nie jest najważniejszy.
Jeden Stalker padł. I kolejny właśnie padł, ale tak.
Uch, ten snipe dobrze, dobrze, że nie poszedł w sentry, bo to było widać, że mierzył w sentry.
A o ile się nie mylę, to armia Jadepopa chodzi na Movie.
Tak.
Przynajmniej chodziła. Teraz się chyba trochę ogarnęła.
O, teraz już jest lepiej.
Natomiast zobacz, że dobre blinki ze strony Tary nie traci tyle tych stalkerów, no teraz już niestety trochę gorzej został zesnajpowany przez Jadepopa.
Uuu.
Natomiast zwróć uwagę na to, że w tej walce Immortale i Sentry i ten Zealot jeden pojedynczy w ogóle nie biorą udziału.
Tak. Dokładnie, znaczy teraz generalnie nie może się bliknąć po Stalkerom, musi cały czas uciekać, grać bardziej defensywnie. Wiemy, że uciekając tracimy czasami troszkę tego timingu i teraz padnie to wszystko pod Immortale.
Oj, teraz Immortale są bardzo blisko, ale blink bardzo dobry.
O, to niepotrzebne te force trzeba było po prostu atakować tymi Immortalami.
Ale uciekł, tak, ale dobry blink ze strony Jade, przepraszam, dobry blink ze strony Tary, niepotrzebny force field ze strony Jadepopa.
Tak.
No i mamy dosnajpowany teraz chyba te dwa zaloty, myślę, że padną.
No potężne straty ze strony tutaj Tery, który, tak, Tary, który ma już swoją ekspansję również Jadepop zakłada.
Oj, tak. Tary, tak.
Supply jest równa i to jest właśnie troszeczkę martwiące, że mimo takich dużych strat ze strony Tara tutaj cały czas Jadepop nie wychodzi na prowadzenie. On ma dwa Immortale, aczkolwiek chyba jego przeciwnik również teraz dwa posiada.
Dokładnie, trzy sentry, więc mamy trochę tutaj force fieldów i...
No jest więcej, jest na pewno więcej Stalkerów.
A i trzeci Immortal. Teraz czy będą... A, Immortal, to znaczy Immortal zostało odgrodzone od armii po prostu Jadepopa.
No i...
I no traci tutaj niepotrzebnie te stalkery. Miał przewagę nad Tarą, ale której nie wykorzystał. I czy on w ogóle robił jakieś jeszcze jednostki, jakieś...
Znaczy właśnie nie, zobacz, że Tara ma 20 więcej probów, stąd bierze się ta ilość limitu większa, bo w Stalkerach to wygląda biednie bardzo, znaczy teraz już trochę lepiej, to było do 5.
Dokładnie i... Ale zobacz, że Jadepop, stąd bierze się jego opóźnienie, że on po prostu opracowuje Robotic Bay. O, właśnie został zniszczony ten pylon od Tary na trzeciej bazie Jadepopa, co właśnie chciałem na to zwrócić uwagę, tak, gdzieś tam był pylon.
Tak. Tutaj. To chyba dokładnie w tym miejscu, aczkolwiek właśnie, bo to jest bardzo ważne, jeżeli Jadepop w tym momencie będzie szedł w kolosy i będzie miał dość sporo, no tak, teraz tutaj jakiś pojedynczy.
Harasujący Zealot.
Tak, chyba on zabił nawet, tak, dwie proby, no to tam zwrócił się i to nawet z nawiązką, bo wiemy, że proby zawsze, no to można powiedzieć, że mniej więcej 75 minerałów warte.
Tak, i mining time jeszcze tutaj doszedł do tego.
Dokładnie.
No, miejmy nadzieję, że Jadepop jakoś z tego się wykaraska, ponieważ miał przewagę nad Tarą, którą stracił. W tym momencie, tak, tylko choć w sumie teraz myślę ich makro, ich wydobywanie, majnowanie się wyrównało mniej więcej.
Znaczy tak, Tara gra 6 gate'ów, chyba 6, tak? Dobrze widziałem? Tak jest.
Tara podejrzewam, że Tara zbiera jeszcze gaz dodatkowy. Natomiast tego nie robi Jadepop. No i Tara będzie z gazem do przodu i też niedługo myślę, że zacznie opracowywać swój własny Jak to się nazywało, bo mi teraz terańska nazwa weszła i mi się myli.
Robotic Bay?
Robotic Bay, tak.
Tak, dokładnie. Zaraz będzie budował ten budynek, no ale co najważniejsze, że w tym momencie już produkuje pierwszego kolosa. Jeżeli wyszedłby z dwoma kolosami nawet bez Thermal Lens, to może próbować no, zadać konkretny damage, aczkolwiek wiemy, że o, w tym momencie fajnie, że pokusi się właśnie o tego upgrade'a, no bo z tego powodu, że Immortale czasami, znaczy czasami gubimy kontrolę nad swoimi kolosami, takie trzy Immortale wprowadzą ci trzy salwy <laughs> kolosy, nagle patrzę, że kolosa już nie ma.
Upgrade'a. Tak, naprawdę szybko podają. A dobrze wiemy, że kolosy bez lancy są strasznie łatwym celem dla przeciwnika.
No właśnie, tym bardziej, że przeciwnik ma Blink Stalkery, więc akurat tutaj jeden kolos to nie problem specjalny.
Tak, natomiast teraz zobaczmy, czy Jadepop skapnie się, co się dzieje pod jego bazą, bo Tarra będzie próbował tutaj przeprowadzić jakąś agresję, myślę agresję, nie haras, bo haras to nie podchodzi z taką ilością jednostek. Natomiast niszczy Destructible Rocks.
No właśnie, w tym momencie no już zostały <laughs> zniszczone.
Tak, posiada on 3 immortale, całkiem sporą liczbę sentry, 4 immortale, tak.
Cztery Immortale nawet chyba.
Natomiast <clears throat> ile immortali posiada Jadepop, bo...
No i będzie Blink Domaina, to będzie Blink Domaina i to będzie straszna sytuacja dla Jadepop, bo teraz kolos sobie przejdzie górą i może zostać zasnajpowany.
Aj, tak. Natomiast zobacz, że tylko małą tutaj grupką.
Oj, teraz jest reszta.
Oj, teraz reszta immortale zostały na dole i tak naprawdę Kolos nic nie robi w tej walce.
Tak, dokładnie. Tutaj jest walka stalkerów, który zdecydowanie więcej ma teraz. Kolos cały czas stoi i zupełnie w tym nie uczestniczy.
Aj.
Mógł od razu tutaj wejść, no bo wiadomo było, że tutaj Immortale nie podejdą. Teraz ładnie kolos tutaj robi splash damage, naprawdę świetnie to wyglądało, aczkolwiek no ten drugi kolos będzie kluczowy, teraz przydałoby się, żeby on został sfocusowany razem z tą lansą, bo ta lansa pozwoli bronić się naprawdę świetnie.
Tak, bardzo dobre zagranie ze strony Polaka.
Kolejne 6 stalkerów, bo to też przewaga gate'ów jest bardzo spora, tutaj tylko, no nie, teraz jest piąty gateway, który w tym momencie się kończy, no i to będzie wyglądać naprawdę świetnie, jeżeli chodzi o defensywę, tylko brakuje minerałów w tym momencie Polakowi.
Tak, ale trzeba pochwalić Tarę, bo zauważył on, dobra, widzę tutaj masz naprawdę silną armię, tutaj będzie mi ciężko cię zaatakować, więc zlinkuję sobie stalkery do twojego maina i zacznę walczyć, ale wygląda na to, że Tarra chyba wie, że już przegrał, tym bardziej, że oj, zobacz, zrobił jeszcze Dark Shrine. Chciałem powiedzieć, że nic nie produkuje, bo przez długi czas nic nie robił, ale jednak pokusił się o Dark Shrine, chociaż wiesz co, może za wcześnie się pokusiłem trochę o powiedzenie, że Tarra to już tutaj rezygnuje, ponieważ znowu wychodzi na prowadzenie.
Znaczy,
Jadepop, mimo tego, że ma kolosy, cały czas traci swoje jednostki.
No potrzebne mu są zeloty, a nie stalkery, bo w tym momencie po prostu te stalkery się blinkują po te immortale, które jeszcze żyją, mimo że bardzo szybko umierają, to nie zmienia to faktu, że zdążą te 3-4 hity wyprowadzić, te stalkery po prostu się topią pod naporem tych obrażeń, tego całego damage'u. Przewaga Tary tutaj jest, jeżeli chodzi o supply'a, zaraz zobaczymy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o jednostki. No, zbierających tutaj workerów jest akurat dosyć równo, jednego więcej Immortala ma Tarra, no ale wiemy, że dwa kolosy tutaj jest naprawdę duża przewaga, 24 do 9 stalkerów, stąd bierze się przewaga limitu. Trzeci tutaj kolos będzie krytyczny, bo dwa jeszcze można zasnajpować, aczkolwiek z trzema jest naprawdę duży problem, no i myślę, że tutaj Jadepop nie powinien wychodzić, dopóki ten trzeci Przepraszam, trzeci kolos nie będzie miał miejsca.
Kolos.
Teraz atakującego pylona otwiera sobie drogę do maina, gdzie jest już obserwer, więc tutaj prawdopodobnie wszystko zaraz zginie.
Tylko zobacz, że nie zauważył tego pylona i tych 400 królów, przeszedł po prostu obok nich i biegnie dalej.
O właśnie, no mamy 6, tak 6, 5 stalkerów, które wbija w tym momencie do maina. Urwane są dwa kolejne, ale teraz cała reszta będzie tam wbijać do środka. Jadepop poza pozycją będzie niepotrzebny base raid zupełnie, w którym i tak Jadepop by wygrał w każdej walce, tak będzie nie, to zupełnie niepotrzebne. Jest tu chyba Kolos, dokładnie, który czyści tutaj swojego maina i to jest fajne wykorzystanie tego Kolosa, bo on tak tutaj w tej głównej walce by zginął.
Dokładnie.
4 Dark Templary, które posprzątają naszą armię, chociaż nie mamy tu chyba Kolosa, ma tutaj Kolosa, nie Kolosa, tylko <laughs> Obserwera oczywiście, bo Kolosa to ma nawet dwa.
<laughs> Obserwera. <laughs>
No ale tak, no teraz kto szybciej się zniszczy tak naprawdę, kto się szybciej się zabije. Tutaj mógłby pójść force, bo przecież nie miałoby jak w ogóle.
Tak, i mamy pojedynczego Darka jeszcze, ale tu zobacz, Kolos próbuje jakiegoś damage'a trochę pochlupać tu. O, zobacz!
O, te sentry!
Armia wycofała się, sentry tutaj zostaną utracone, nie, uciekną, uciekną, sentry uciekną.
To jest Hero Kolos, który ma już naprawdę bardzo duży peeling.
Tak, niestety Hero Kolos już też pada w tym momencie.
Ewakuowane drony, proby oczywiście.
Tutaj <laughs> proby, tak, będziemy mieli jakieś pewnie hidden pylony. Widzimy, że kolejne jednostki zostały dowarpowane gdzieś.
O, jest blink.
O, i w tym momencie już nie będzie żadnych poukrywanych.
No i teraz to się szybciej zabije. Jest tutaj jeden pylon, ma nasz zawodnik probę poza pozycją, ale chyba chwilę, czy probę czy jakoś posiada. Tu są zeloty, tutaj nie ma proby.
O,
O, już szukamy proby teraz i to jest bardzo ważne, jeżeli tu nie będzie nigdzie próba, wszystkie. O nie, one się zninjują, patrz, one się...
o, <laughs> ale są kolosy.
Nie, to są kolosy, nie przypuszczą ich chyba.
Kolosy póki co pilnują.
Tak, no właśnie, ale to jest bardzo ważne, żeby teraz... <laughs> Tu jest widzą te proby, one będzie teraz próbować teraz tą próbę pewnie złapać może tutaj, jeżeli tu gdzieś wiedzie. No kolejny base raid dzisiejszego dnia nam się już wytworzył.
Tak, tylko <laughs> tak, po raz kolejny i po raz kolejny będziemy mieli chowanie budynków po mapie, ale o, Warp Prism <laughs> schowane i uciekają.
O, te próby nie. O tak, Warp Prismem ucieknie.
No i to wygląda na tyle.
No i nie wygrają tego. No i nie wygra nasz zawodnik tego base raid'a.
<laughs>
Tutaj ma 480 minerałów, jeszcze Tara, więc sobie gdzieś wybuduje po prostu Nexusa. To wszystko też, on teraz musi coś w ogóle wybudować, bo te budynki zaczynają topić w oczach.
Tak, tylko ma jeszcze pylona, wiesz, pod byłą bazą, tak, J-Popa.
Tak, tutaj. Znaczy teraz bardzo ważne jest, czy jest obserwer. Tak jest, jest obserwer ze strony Tera, więc jedyne, co musi zrobić, to jest snajpować obserwera Jadeppowi i już wygrał, bo ma Dark Templara, który w tym momencie w ogóle zmierza i niszczy
Niszczy pylona i to jest ostatni budynek? Nie, zrobił, Jadepop zrobił asymilator.
Nexusa. Tak, no tak, Jadepop zrobił asymilator i nie stać go na nic innego, więc będzie musiał tego pilnować, tym bardziej, że asymilator nie jest w najlepszym miejscu i mu się bardziej pylon przydał, bo teraz można się blinknąć i po prostu tego to zasnajpować.
<laughs> No.
Będzie biegał pojedynczymi stalkerami po bazie, po mapie.
I zobacz, już tam armia Tary przelewa się w stronę jego miejsca, gdzie była kiedyś jego baza. Natomiast mamy więcej jednostek ze strony Tary. To zdecydowanie, nie?
No tak, zdecydowanie, ale tutaj...
No, chociaż mamy kolosy, ale czy te kolosy długo pożyją, to dopiero zobaczymy. Oczywiście może być ofensywny blink, który te kolosy ściągnie w dosłownym mgnieniu oka.
No tutaj rematch myślę, znaczy tie myślę, że byłby fajnym pomysłem, bo... <laughs> <laughs> Tak naprawdę teraz sobie trochę gracze tak gadają w myślach, że się tak wyrażę.
Oni cały czas sobie gadają. <laughs>
Bo Jadepop pisze więc, a Tarra pisze tak, jasne. Więc ten obserwer jest niesamowicie ważny, bo dzięki niemu będzie można zniszczyć obserwera Jadepopa. No teraz nie wiem, czy trochę nasz zawodnik się nie pogubił, bo zobacz, on ukryty jest. On coś pisze chyba w ogóle w tym momencie na czacie i zobacz, o będzie koniec, koniec.
Oj. Aj, niestety, niestety to by było na tyle.
Na razie, GG well played, tak.
GG well played. I mamy w tym momencie 2-0.
Tak jest, mamy 2-0 dla Tara.
Tary, więc Tara przechodzi dalej.
Ale on chyba, nasz zawodnik po prostu wiedział, jak to się skończy, bo 24 stalkery, które się blinkną pod asymetrów, to są 3 sale, bo nie ma opcji tego wygrać.
Tak, ale walczył dzielnie i zapewnił nam rozrywkę.
Tak, znaczy generalnie potrzebny ten base trade zupełnie, bo miał przewagę i trzeba było po prostu czekać w tej bazie, sobie uzbierać jeszcze 3-4 więcej kolosy, potem wyjść dopiero.
Tak, tym bardziej, że base trade'y są naprawdę niebezpieczne, szczególnie
Albo zająć trzecią bazę, bo mając przewagę, no to jak zajęcie tej trzeciej bazy nie uniemożliwiałoby stanie tam armią Terze w sumie, jeżeli tak bym
te, że no, te
miał to odmieniać, więc Terra to w sumie gra, więc to też nas troszeczkę mindfuckuje. Aczkolwiek, drodzy widzowie, my się z wami żegnamy, oczywiście chodzi o YouTubian, do was, drodzy widzowie, na żywo, zaraz wracamy z kolejną rozrywką, więc trzymajcie się i do zobaczenia.